Dzień dobry, Małgorzata Maciejuk. Witam Państwa i zapraszam na Obserwator. W Zespole Szkół Mechanicznych i Logistycznych młodzież będzie się uczyć tworzenia robotów. Szkoła podpisała w tej sprawie porozumienie z firmą Fanuc Polska i ze słupską firmą Kamir. Klasa o specjalności technik robotyk powstanie we wrześniu. Młodzież będzie się uczyła tego zawodu dzięki porozumieniu, jakie szkoła podpisała z dwiema firmami, które będą patronami klasy.
Każdy nasz zawód ma swojego patrona. Są to klasy patronackie. Patroni wspierają naszych uczniów w stażach, praktykach, we wszystkim, co tylko możliwe, w kształceniu uczniów.
Fanuc Polska przekaże oprogramowanie dla robotów, natomiast Kamir stworzy laboratorium, w którym młodzież będzie mogła nauczyć się budowy i sterowania robotami w praktyce.
Istotną rzeczą jest to, żeby właśnie kształcić osoby, które potrafią technologię taką jak robotyka wykorzystać w sposób praktyczny, a nie tylko teoretyczny, czego bardzo często doświadczamy, ponieważ młode osoby tak naprawdę, jeżeli nie mogą czegoś dotknąć, zrozumieć, pobawić się, tak mówiąc kolokwialnie, tymi robotami, to nigdy w życiu nie będą w stanie potem mogły tego w sposób praktyczny przełożyć na działania w zakładach produkcyjnych.
Jak zapewniają przedstawiciele szkoły i firm, robotyka to branża, która w najbliższych latach będzie się rozwijała. Będą więc potrzebni specjaliści. Zatem absolwenci klas o tym profilu nie powinni mieć problemów ze znalezieniem zatrudnienia.
Potrzebujemy operatorów, programistów, ludzi do utrzymania ruchu, którzy te roboty obsłużą. I po przykładzie naszej firmy widać, że u nas zatrudnienie wzrosło właśnie w momencie, gdy zaczęliśmy iść w kierunku robotyzacji. Mieliśmy przyrost o jakieś czterdzieści procent zatrudnienia rok do roku, odkąd zainstalowaliśmy linię bezrobotyzowaną na osiem robotów.
Porozumienie szkoła z firmami podpisała na czas nieokreślony. Na początek naukę w klasie o profilu technik robotyk rozpocznie piętnaście osób. W kolejnych latach liczba uczniów w klasie o tej specjalności może być zwiększona. O tym, jak i dlaczego firmy wspierają edukację uczniów, powiemy w magazynie Okiem Obserwatora tuż po serwisie informacyjnym. Zapraszam. Jeszcze w maju w Słupsku pojawią się miejskie rowery. Przetarg na organizację ich systemu wygrała szczecińska spółka Geovelo. Miasto zapłaci za to ponad pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. To była najtańsza oferta z czterech, jakie wpłynęły do słupskiego ratusza. Miejskie rowery miały się pojawić w Słupsku już w ubiegłym roku, ale z pomysłu zrezygnowano, bo wybuchła pandemia. W tym roku ponownie ogłoszono przetarg, którego rozstrzygnięcie dwukrotnie przesuwano. W końcu się udało i urzędnicy wybrali szczecińską grupę Geovelo.
Umowę podpisano na dwa sezony, czyli do końca października przyszłego roku. Z miejskich rowerów każdego roku będzie można korzystać przez kilka miesięcy. W sumie miasto za tę usługę zapłaci spółce ponad pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych.
W ramach tego usługi, którą świadczymy, dostarczamy rowery, ale również prowadzimy usługę konserwacji tych rowerów oraz relokacji, co jest ważną częścią, dlatego że rowery różnie się, że tak powiem, w ciągu dnia rozprowadzają po mieście, natomiast zawsze rano powinny się znajdować w tych miejscach bazowych, tam gdzie rzeczywiście najpopularniej są to miejsca, gdzie, gdzie rzeczywiście mieszkańcy najchętniej z nich korzystają.
Jeszcze w maju w dziesięciu stacjach bazowych i w dziesięciu uzupełniających pojawi się łącznie sto rowerów czwartej generacji. Ich użytkownicy obsługiwać je będą za pomocą specjalnej aplikacji na smartfonie. Przez telefon również zapłacą za korzystanie z roweru. Pół godziny jazdy będzie kosztowało złotówkę i pięćdziesiąt groszy. A jeśli będziemy chcieli wypożyczyć rower na dłużej, to po trzech godzinach system przestanie naliczać opłaty, a my nadal będziemy mogli z niego korzystać. To oznacza, że za dobę użytkowania zapłacimy dziewięć złotych.
Jest to nieduży system, chcemy go e, sprawdzić w systemie pilotażowym, jak się sprawdzi, jak mieszkańcy miasta Słupska, no i przede wszystkim również w sezonie letnim turyści i goście naszego miasta będą z tego korzystać. Będziemy w przyszłym roku podsumowywać działanie tego systemu, tak abyście Państwo w latach następnych może mieli ten system roweru miejskiego jeszcze bardziej udoskonalony i poszerzony.
Słupsk i okoliczne gminy chcą się wspólnie starać o unijne dotacje w ramach Z I T, czyli Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych. To ma spowodować, że do naszego regionu trafią większe pieniądze z budżetu Unii Europejskiej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego i łatwiej będzie się można o nie starać. Porozumienie zawarło w sumie osiem samorządów. Obok miasta Słupska są to jeszcze powiat słupski, miasto Ustka oraz gminy Kobylnica, Słupsk, Ustka, Dębnica, Kaszubska i Damnica. Wszystkie one tworzą już miejski obszar funkcjonalny. Jednak w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych samorządom będzie łatwiej ubiegać się o pieniądze z nowego unijnego budżetu, bo nie trzeba będzie startować w konkursach. Przedstawiciele samorządów chcą, by Z I T dostał nawet dwadzieścia procent pieniędzy przyznanych naszemu regionowi. O pozostałe granty poszczególne miasta i gminy mogłyby się starać, startując w konkursach, czyli tak jak dotychczas. W ramach Z I T miasta, powiat i gminy mogłyby realizować wspólne inwestycje. Pomysłów na nie jest sporo.
Porozumieć się możemy w takich czterech obszarach tematycznych, które są priorytetami kolejnego rozdania. W tym jest na przykład działania oczywiście proekologiczne, To są działania związane z mieszkalnictwem, ale komunalnym, socjalnym, a nie użyteczności publicznej. To są działania związane z rozwojem transportu, ale nacisk jest głównie kierowany na działania ekologiczne. Ale
Oprócz tego samorządy mogłyby się starać także o pieniądze na rozwój infrastruktury oraz na inwestycje w turystykę i rekreację. Szczegółowe plany i strategię lokalną i ponadlokalną samorządowcy mają przygotować do końca roku. O utworzeniu Z I T i kwocie, którą w ramach tego mechanizmu będzie można wspólnie wydać, zdecyduje marszałek województwa. ósmego maja przypadała siedemdziesiąta szósta rocznica zakończenia drugiej wojny w Europie. Uroczystości oficjalne w Słupsku odbyły się na Placu Zwycięstwa u stóp pomnika żołnierza polskiego. Uczestniczyli w nich przedstawiciele władz województwa i miasta, Wojska Polskiego i Amerykańskiego, byli kombatanci, poczty sztandarowe i mieszkańcy. Wiceprezydent Marek Goliński podkreślał, że polscy żołnierze walczyli na wielu frontach.
Wspaniali polscy żołnierze walczą o pokój na całym świecie. Nie tylko w Europie. Ale wojna jest krwawa i toczy się dalej. Zniszczone są kompletnie polskie wsie, polskie miasta i najwspanialsza nasza stolica Warszawa. Liczą na to zarówno faszyści, jak i Sowieci, że naród polski się nie odrodzi. My jednak dajemy radę.
Z kolei wicewojewoda pomorski Marian Łuczyk przypomniał, że koniec wojny nie oznaczał dla Polski całkowitej wolności.
Skutki tej wojny odczuwamy po dzień dzisiejszy. Gdy się zakończyła ósmego września w Europie, nie była ona dla nas wcale taka szczęśliwa. Straciliśmy ponad pięćdziesiąt procent terytoriów. Nie mieliśmy swojego tak naprawdę państwa, znaleźliśmy się w strefie wpływów sowieckich.
Po przemówieniach delegacje złożyły wieńce i wiązanki kwiatów przed pomnikiem żołnierza polskiego.
O zdarzeniu otrzymaliśmy informację około godziny dwunastej dwadzieścia. Na miejsce natychmiast pojechali policjanci słupskiej drogówki. Z ich wstępnych ustaleń wynika, że dwudziestotrzyletni nietrzeźwy kierujący Volkswagenem Passatem, jadąc w kierunku Słupska, nie zachował bezpiecznej odległości od poprzedzającego pojazdu Dacia Duster. Najechał na tył tego pojazdu. W konsekwencji Dacia zjechała na przeciwległy pas ruchu, na którym doszło do bocznego zderzenia z jadącym z naprzeciwka pojazdem marki B M W. W wyniku tego zdarzenia do szpitala została odwieziona czternastoletnia pasażerka Dacii. Jej życiu nie zagraża niebezpieczeństwo.
trzysta sześćdziesiąt osób zaszczepi w ciągu dwóch dni firma Perla w podsłupskim Głobinie. To pierwszy zakład pracy w naszym regionie, w którym został zorganizowany punkt szczepień. Wśród zaszczepionych osób będą nie tylko pracownicy firmy, ale także ich najbliżsi.
Perla dała mi taką możliwość, że mogę zaszczepić się na miejscu, e, gdzie pracuję. Jest to bardzo wygodna opcja, ponieważ nie muszę oczekiwać w żadnej kolejce, e, a na tą chwilę są spore kolejki. E, Firma Perla też umożliwiła zaszczepienie się mojej rodzinie, co jest to dla mnie bardzo wygodne i, i dziękuję za to. Dzisiaj moi rodzice będą się tutaj również szczepić.
W zakładowych szczepieniach weźmie udział połowa z około sześciuset pracowników Perli. Zarówno oni, jak i ich rodziny podzieleni zostali na kilka grup, by zachować reżim sanitarny. Szczepienia wykonuje kadra szpitala w Miastku.
Mamy do zaszczepienia ponad trzysta sześćdziesiąt osób, z czego zdecydowana większość to są, to są nasi pracownicy. Jeżeli chodzi o członków rodzin, to oni oczywiście też będą się szczepić dzisiaj i jutro, natomiast jest ich, jest ich stosunkowo mniej. Najprawdopodobniej wynika to z tego, że na przykład rodzice naszych pracowników mogli się już zaszczepić wcześniej w związku ze szczepieniami dla poszczególnych roczników, natomiast członkowie rodzin pracowników też wiemy o tym, że się po prostu rejestrowali w ogólnodostępnych punktach, punktach szczepień.
W połowie czerwca zaszczepione właśnie osoby będą musiały przyjąć kolejną dawkę preparatu. Zostanie im ona podana również na terenie firmy. Zakończyła się runda zasadnicza piłkarskiej czwartej ligi. Po zwycięstwie nad Gwiazdą Karsin słupski Gryf awansował na ósme miejsce w tabeli i w dalszej części rozgrywek zagra w grupie mistrzowskiej. Gryf podejmował Gwiazdę w zaległym spotkaniu dwudziestej kolejki. Od niego zależało, czy słupska drużyna utrzyma się w górnej części tabeli, czy też będzie grała o utrzymanie w lidze. W pierwszej połowie to goście byli drużyną lepszą. Częściej byli przy piłce, częściej atakowali bramkę gospodarzy. Efektem tego był gol Jakuba Prądzińskiego w trzydziestej siódmej minucie, po którym goście prowadzili jeden do zera. Takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa. Po przerwie Gryfici zaczęli częściej i skuteczniej atakować bramkę gości. W sześćdziesiątej siódmej minucie po celnym strzale Fabiana Słowińskiego Gryf wyrównał na jeden do jednego. Pięć minut później na dwa do jednego dla gospodarzy wynik podwyższył Marcjan Majcher. Więcej goli w tym meczu już nie zobaczyliśmy. Wygrana z Gwiazdą zapewniła Gryfowi miejsce w pierwszej dziesiątce i dalszą grę w grupie mistrzowskiej. Terminarz rozgrywek drużyny mają poznać w najbliższych dniach. Mecze tej fazy najprawdopodobniej będą rozgrywane już z kibicami na stadionie. Inna czwartoligowa drużyna z naszego regionu, Jantar Ustka, po rundzie zasadniczej zajmuje przedostatnie dwudzieste miejsce w tabeli i zagra o utrzymanie w lidze. Tydzień Bibliotek rusza w Ustce. W tym roku akcja ma charakter ekologiczny. Usteccy bibliotekarze zachęcają do czytania książek poświęconych tematyce ekologii i zapoznania się z zasadami Zero Waste.
Co roku Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich organizuje w maju Tydzień Bibliotek, program promocji czytelnictwa i bibliotek. Ma on na celu podkreślenie roli czytania i bibliotek w poprawie jakości życia, edukacji oraz zwiększenie prestiżu zawodu bibliotekarza i zainteresowania książką szerokich kręgów społeczeństwa. W tym roku Ustecka Biblioteka postawiła na edukację ekologiczną. Zachęca do wcielenia w życie haseł: oszczędzaj, nie marnuj, ograniczaj, użyj ponownie, przetwarzaj.
Wbrew pozorom nie jest to temat szkolny przeznaczony tylko dla e, uczniów, e, bo my dorośli głównie mamy w tym temacie wiele do zrobienia i do nadrobienia. Chcemy czystego powietrza, e, chcemy Ustki zielonej, chcemy Ustki bez plastiku, dlatego w Tygodniu Bibliotek e, zaprosimy Państwa do poznania idei Zero Waste, czyli takiego życia, stylu życia bez generowania nadmiernej ilości śmieci, zgodnie z pięcioma zasadami ograniczania się, odmawiania, przetwarzania, wykorzystywania zasobów i kompostowania.
Zgodnie z hasłem Tygodnia Bibliotek Znajdziesz mnie w bibliotece, mieszkańcy Ustki od soboty, od ósmego maja, znajdują i zabierają ze sobą specjalnie przygotowane woreczki uszyte ze starych firanek, służące do ważenia owoców i warzyw oraz sypkich produktów. Zastępują one plastikowe reklamówki. Ekoworeczki to efekt jesienno-zimowych prac ręcznych słuchaczek z Usteckiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku i przyjaciół biblioteki. Z uwagi na obostrzenia epidemiczne spotkania realizowane są online, między innymi za pomocą aplikacji Zoom. Zaplanowano webinarium prowadzone przez autorkę pierwszej w Polsce książki o idei Zero Waste i bloga ograniczam się kropka p l Katarzyną Wągrowską. Autorka poprowadzi również warsztaty kosmetyczne, podczas których uczestnicy samodzielnie przygotują pastę do zębów, dezodorant i proszek do czyszczenia. Najmłodsi mogą wziąć udział w konkursie na ekoplakat z resztek materiałów pod hasłem Moja planeta jest zielona cały rok. Na uczestników czekają nagrody. Tydzień Bibliotek w Ustce to również okazja do spotkania z Julią Wizowską, młodą autorką książki Nie śmieci i bloga na nowo śmieci kropka p l, propagatorką idei Less Waste, która edukuje na temat ograniczania, segregowania i przerabiania odpadów. Wszystkie wydarzenia odbywają się w ramach projektu Biblioteka Naturalnie, który otrzymał dofinansowanie z Fundacji Orlen w ramach programu Moje miejsce na ziemi. W Obserwatorze była to już ostatnia informacja, a dziś jeszcze Państwa uwadze polecam dwa programy. Okiem Obserwatora, który już za chwilę, a także Piłkarski Wtorek z Gryfem. A ja już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.